Krówka przedstawia.
KrówkaRuniu i tęczowy most. Pewnego słonecznego dnia po obfitym deszczu na niebie pojawiła się piękna tęcza. Krówka Runiu, pasąc się na zielonej łące, była zachwycona tym niezwykłym widokiem. Nigdy wcześniej nie widziała tak kolorowego mostu na niebie. O, jaki piękny most! Zawołała Runiu, podnosząc głowę do góry. Chciałabym po nim przejść. Zaczęła podbiegać w kierunku tęczy, ale im bliżej była, tym bardziej zdawała sobie sprawę, że to niemożliwe. Tęcza była przecież tylko odbiciem światła w kropelkach wody. Och, szkoda, powiedziała smutno Runiu. Tak chciałam przejść po tym kolorowym moście. Wtedy usłyszała delikatny głos. Dlaczego by nie? Zapytała mała wróżka, która siedziała na jednym z kolorowych pasów tęczy. Runiu zdziwiła się. Nigdy wcześniej nie widziała wróżki. Przecież to niemożliwe! Wykrzyknęła zdziwiona krówka. Dla wróżki wszystko jest możliwe, uśmiechnęła się. Chcesz przejść się ze mną po tęczy? Runiu bez wahania przystała na propozycję. Wróżka delikatnie pociągnęła ją za sobą i razem zaczęły spacerować po tęczy. Było to niesamowite przeżycie. Każdy kolor tęczy wydawał się mieć inny zapach i smak. Czerwony był słodki jak dojrzała truskawka, a pomarańczowy pachniał cytrusami. Fioletowy zaś przypominał zapach świeżych fiołków. To jest najpiękniejsze miejsce na świecie! Wykrzyknęła zachwycona Runiu. Wróżka wtedy wyjaśniła Runiu, jak powstaje tęcza. Gdy pada deszcz i jednocześnie świeci słońce, światło słoneczne przechodzi przez kropelki wody. Wtedy rozszczepia się na wszystkie kolory, które widzisz. To tak, jakby każda kropelka była małym pryzmatem. Runiu była oczarowana. Nigdy nie pomyślała, że coś tak pięknego może powstać z wody i światła. Gdy dotarły na koniec tęczy, wróżka pożegnała się z Runiu. Pamiętaj, Runiu, powiedziała wróżka, nawet jeśli coś wydaje się niemożliwe, czasem wystarczy tylko trochę wyobraźni, żeby to zmienić.
Runiu wróciła na łąkę, wciąż pod wrażeniem swojej przygody. Chociaż tęcza zniknęła, w jej sercu zostaną piękne wspomnienia. I za każdym razem, kiedy zobaczy tęczę na niebie, przypomni sobie o swojej przygodzie z wróżką. I tak krówka Runiu stwierdziła, że wyobraźnia nie ma granic, gdzie nawet najbardziej niemożliwe rzeczy mogą się zdarzyć. Kolory tęczy: czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, indygo, fioletowy.
Podobało się? Udostępnij i subskrybuj kanał Krówki. Do zobaczenia!